Pewnego marcowego wieczoru o godzinie 22, kiedy wszystkie grzeczne dzieci były już w swoich łóżeczkach, poszedłem do parku, gdzie spotkałem puszczyka, który siedział na gałęzi, próbując zapewne coś upolować. Po chwili gdzieś odleciał i zaczął wołać samicę. Wywiązał się z tego ciekawy dialog, zdominowany oczywiście przez samicę. Być może właśnie przekazał jej coś do jedzenia. Wiele razy wracałem w to samo miejsce, ale nie udało mi się ich spotkać. Aż w końcu po 3 miesiącach w czerwcu, wysoko na gałęzi odkrywam dwa młode puszczyki. Młode w ciągu dnia milczą, za to nocą stają się bardzo hałaśliwe. O, przeleciał gdzieś. Okej, podejdziemy do niego.